Cześć, zapraszam Was na wysłuchanie recenzji Icebreakera. Dla tych, co nie wiedzą, Ice Breaker to egzotyczny karabin snajperski, który teraz w ostatnim evencie The Dawning został nam udostępniony. Możemy go zdobyć, wykonując Nightfalla z oczywiście Bountiesem możliwym do odebrania od Zawali w wieży. Bounties nazywa się Sunrise i zawsze co tydzień każe nam wykonać Nightfall w określonym czasie. Wystarczy, że oddacie tego Bountiesa po zakończonym Nightfallu, po zabiciu bossa i Ice Breaker albo wam wpadnie, albo nie. Pamiętajcie, że ten Bounties jest dostępny dla każdej z waszych trzech postaci, więc teoretycznie macie trzy szanse w każdym kolejnym tygodniu, że na którejś z nich go zdobędziecie. Sama broń trochę zmieniła się od swojego debiutu w czasie roku pierwszego, dlatego zaraz na pewno o tym wspomnę. Jednak najpierw takie najważniejsze podstawowe informacje, co dostajemy po prostu razem z tą bronią. Oczywiście jeden z ważniejszych perków Icebreakera to jego egzotyczny perk, który sprawia, że amunicja nam się stale regeneruje. Minusem tego perka jest to, że Ice Breaker sam z siebie nie podnosi special ammo. Albo mamy zregenerowane pociski i możemy strzelać, albo kiedy już się wystrzelamy, musimy po prostu czekać, aż ponownie załadują nam się kolejne naboje. Nie mamy możliwości, jak w przypadku chociażby Invectiva, podnosić amunicji, żeby chociaż sobie trochę pomóc w potrzebie. Sama broń zadaje archetypowe obrażenia bardzo bliskie LDR-owi, jak i Longbowowi. Co prawda są one delikatnie wyższe, bo jest to po prostu charakterem tego typu snajperek, gdzie nie mamy modyfikacji celowników, tylko same lufy, czyli Ice Breaker, tak jak Steel Piercer oraz snajperka z Ozyrysa, zadaje około 3-5% więcej obrażeń, co wystarcza, żeby zabić większość superów na PvP, czego na przykład Longbow czy LDR nie zawsze potrafi. Oprócz perka egzotycznego, który regeneruje nam amunicję, mamy jako pierwszy perk Mulligan, który również został dość mocno zmieniony w porównaniu z rokiem pierwszym. Ten perk początkowo zapewniał jedynie 5% szansy na to, że jeśli nie trafimy, pocisk automatycznie nam się zregeneruje. Teraz po chyba czasach Taken King, tak mi się wydaje, że wtedy to zostało zmienione, teraz perk Mulligan oferuje nam około aż 20%, 20 albo 25%, coś takiego, więc jest to na pewno duża liczba. Na pewno ci, którzy korzystają sobie z Was od czasu do czasu z Nolan Beyond, zauważyli, że naprawdę tak jak kiedyś ten perk zdarzał się tyle co nigdy, tak teraz naprawdę można czasami wykorzystać dobrze to, że naprawdę jeśli nie mamy wystarczająco dużej zwinności i celności w niektórych sytuacjach, to zdarza się. Naprawdę teraz się to zdarza o wiele częściej, dlatego bardzo fajnie, że w Icebreakerze się to pojawiło. Druga kolumna perków oferuje nam Quick Draw, który sprawia, że Icebreakera możemy szybciej wyciągnąć, zmieniając na przykład broń primary właśnie na Icebreakera. Zwiększenie zwinności naszej postaci, które dla niektórych może być przydatne, a dla niektórych nie za bardzo, oraz Snapshot, czyli możliwość szybszego przycelowania Icebreakera. Jest to perk, który ja osobiście wybrałem, ponieważ sama animacja bez tego perka jest dosyć długa, a sam jestem przyzwyczajony, że praktycznie w każdej snajperce, z której korzystam, zawsze, zawsze ten perk Snapshot jest i zdecydowanie na Icebreakerze również jest on moim jakby najważniejszym wyborem. No i oczywiście ten jakby drugi egzotyczny perk Icebreakera to zmodyfikowany perk Firefly. Otóż Icebreakerem, kiedy trafiamy i zabijamy cel, mamy szansę na wygenerowanie małej eksplozji, co jest dość istotne, nie musimy trafiać obrażenia precyzyjne. Tak jak Firefly zawsze odpala się tylko i wyłącznie na obrażeniach właśnie precyzyjnych, tak w przypadku Icebreakera wystarczy, że strzelimy właśnie na przykład jakiegoś mniejszego moba prosto w ciało i to wystarczy, żeby wygenerować eksplozję, która stworzy obrażenia dosyć podobne Fireflyowi. To nie jest nic wielkiego i na pewno jest to eksplozja o wiele, o wiele mniejsza niż chociażby perk Dynamit z Zen Meteora. Wracając do tego, o czym wspomniałem, czyli o zmianach Icebreakera właśnie w porównaniu do tego, jak ta broń się sprawowała w roku pierwszym, to na pewno pierwsze, co odczujemy, to to, że znacznie został wydłużony czas regeneracji tej amunicji. Początkowo Ice Breaker regenerował pierwszy pocisk już po 5 sekundach. Teraz ten okres czasu został zwiększony do 8 i to niestety czuć. To jest jedna z wad Icebreakera właśnie po tamtej zmianie, ponieważ mogliśmy naprawdę bardzo często polegać na tym, że kiedy go wyjmowaliśmy, to 5 sekund to naprawdę bardzo krótki okres czasu. Również na przykład 5 sekund wystarczyło do tego, że kiedy Ice Breaker ma 6 pocisków, to kiedy strzelaliśmy, to w trakcie naprawdę czasami nawet i połowa magazynka była nam się w stanie zregenerować, kiedy my wystrzeliwaliśmy się z tej bazowej szóstej pestki, więc naprawdę to było z Icebreakerem tak, że spokojnie z tej broni czasami można było naprawdę dość długo postrzelać sobie. Teraz, kiedy ten pierwszy pocisk regeneruje się dopiero po 8 sekundach, to no niestety, ale maksymalnie z Icebreakera możemy wystrzelić jedynie 7 pocisków. Kiedyś to naprawdę dochodziło do większych liczb. Jeśli nie trafimy w jakiś cel, to tak jak mówiłem, ta liczba pocisków może się zwiększać do 8, nawet i 9, jeśli mamy po prostu wystarczającą ilość pecha. Więc o tym pamiętajcie, że to jest główna zmiana, jaka dotknęła Icebreakera bezpośrednio, ale niestety też najbardziej odczuwalna. Drugą zmianą, którą ja zauważyłem szczególnie, o czym na pewno powiem w sekcji PvP, to to, że Bungie zmodyfikowało flinch karabinów snajperskich i Ice Breaker, mając zdecydowanie większy zoom od tego, którego mogliśmy się przyzwyczaić na przykład w takich celownikach jak Ambush czy Short Gaze, tak niestety naprawdę Ice Breaker nie dość, że ma o wiele większy zoom, to jeśli ktoś nas trafi chociażby z Pulse Rifle'a czy z Hand Cannona, to niestety, ale ten celownik odskakuje tak, że zwykle zupełnie tracimy cel z oczu. To nie jest tak bardzo odczuwalne na PvE, miałem okazję robić z Icebreakerem właśnie heroiki, jak i Nightfalla i tam nie odczuwałem tego tak bardzo. Ale jeśli na PvP zdarzały mi się jakieś osoby z Clever Dragonem, z High Caliber Roundsem, to wystarczyło, że pierwszy mój strzał poleciał w body, już nie miałem żadnej okazji, nie miałem żadnej szansy, żeby chociaż ten strzał poprawić. Zdarza mi się robić double tapy, czyli te tak zwane podwójne strzały w body, chociażby z dobrego longbowa, z dobrą stabilnością, bo wtedy ten celownik aż tak bardzo nie odskakuje, ale w przypadku Icebreakera, jeśli to my nie trafimy pierwszego strzału, to niestety często na drugi nie będziemy mieć okazji. Dobra, więc najpierw omówimy trochę bardziej sekcję PvE, a później właśnie jeszcze raz wrócę do PvP. Jeśli chodzi o PvE, to Ice Breaker zdecydowanie teraz w roku trzecim ma o wiele większą konkurencję. Więc ciężko mówić o tym, czy ta broń teraz będzie dominująca. Mamy możliwość zamiany Icebreakera na Black Spindle, miecze, Sleepera, jak i oczywiście Gjallarhorna, więc tutaj konkurencja Icebreakera w porównaniu egzotycznych solarnych broni niestety, ale mocno się zwiększyła i to już nie jest na pewno taki dominator obrażeń, takim jakim był kiedyś. Jednak to, co szczególnie istotne, to to, że bronie legendarne Special znacznie się osłabiły. Jeśli dobrze pamiętacie, to takie perki jak chociażby Field Scout w legendarnych snajperkach zostały całkowicie znerfione. Jeśli nie mamy dobrego połączenia perków na karabinach snajperskich, a wiem, że takie połączenie może być, czyli triple tap i jakiś tam perk, który dodaje chociażby jedną pestkę do magazynka, niestety zapomniałem, jak się nazywa ten drugi perk, to potrzebujemy po prostu bardzo charakterystycznej snajperki, żeby móc strzelać więcej niż 4 pocisków. A tak jak wspomniałem, Ice Breaker tych pocisków praktycznie zawsze zapewnia nam około 7, więc to jest na pewno duża różnica. To, na co chciałem zwrócić uwagę, to to, że Ice Breaker dla większości nowych graczy, zwłaszcza dzięki temu, że można go zdobyć od tak, robiąc Nightfall, dla większości graczy tych nowych może być po prostu jednym z pierwszych egzotyków i na pewno nie jest to egzotyk, który trafi do Volta i od samego początku będzie się kurzyć. Z tej broni naprawdę dalej można bardzo dobrze korzystać i tak jak mówiłem, może w porównaniu do egzotyków na PvE nie jest ona jakoś szczególnie dobra pod względem samych obrażeń. Nie wybierzemy Icebreakera, jeśli po prostu chcemy jakiegoś bossa bardzo szybko i skutecznie ubić, to jednak jest to bardzo wygodna broń, zwłaszcza w tych nowych walkach, które teraz mamy do czynienia w Rise of Iron. Jak dobrze wiecie, schemat walki z większością bossów na chwilę obecną wygląda podobnie do schematu z rajdu. Zadajemy bossowi obrażenia, po chwili wybiegają potwory i czasami, tak jak na przykład w przypadku Sepixa, boss zasłania się jakiegoś rodzaju tarczą, albo po prostu musimy te moby wyczyścić, bo nie mamy, tak jak przy okazji roku pierwszego, gdzie się skampić na czas całej walki. I tu jest właśnie to, co mi się w Icebreakerze bardzo podobało i co najbardziej, najsilniej było odczuwalne właśnie w walce na przykład z Sepixem. Po prostu możemy wypakować w niego jeden cały magazynek, I kiedy boss otrzyma wystarczającą ilość obrażeń, to wtedy zasłoni się właśnie tą swoją tarczą, gdzie po prostu nie ma sensu więcej ładować w niego naszej amunicji. Co ważne, możemy sobie wtedy na spokojnie wystrzelić wszystkie potwory i o ile właśnie zabrało to nam tyle czasu, to wtedy nie przejmując się zupełnie żadną leżącą na ziemi amunicję, zwykle kiedy boss już jest po tej fazie czyszczenia potworów i zdejmuje mu się ta tarcza, to spokojnie wtedy zawsze mamy pociski, nieważne ile podnosimy z ziemi, zawsze mamy minimum 6 pestek, żeby właśnie wysadzić z powrotem w głowę bossa. I takich bossów dobrze wiecie, że jest pełno. Właśnie w sumie każdy boss nowy, który został dodany, właśnie w podobny sposób działa, czyli pojawiają się, pozwalają nam zadać sobie obrażenia i potem uciekają. I tutaj oprócz samego Sepixa mam na myśli wszystkich bossów, które teraz doszły w właśnie aktualizacji The Dawning, czyli oprócz właśnie, tak jak wspomniałem, Sepixa jest też Taniks, Omnigul, jak i oczywiście Nexus. Wszyscy ci bossowie mają tą właśnie charakterystyczny podział walki, że pozwalają nam się DPS-ować, a później musimy czyścić moby. I do tego właśnie Ice Breaker jest po prostu idealny. Kiedy potrzebujemy, strzelamy, kiedy po prostu nie potrzebujemy tej broni, ona na spokojnie regeneruje sobie amunicję, wisząc na naszych plecach. Więc w tego typu walkach po prostu czułem, że mam broń prawdziwie egzotyczną i która jest najlepsza właśnie wtedy, kiedy jej potrzebuję. Przechodząc do sekcji PvP, niestety, ale tutaj na Icebreakera muszę ponarzekać. Nerf czasu odnowienia właśnie tej pierwszej pestki, czyli aż 8 sekund, sprawił, że teraz niestety, ale jeśli decydujemy się grać z Icebreakerem, musimy się przyzwyczaić do tego, że nie możemy od razu wyraszować już na samym początku meczu właśnie na jakieś miejsce snajperskie. Zwykle, na przykład grając Ozyrysa, niezwykle istotne jest, żeby dojść do szybkiego punktu snajperskiego i zwykle kto pierwszy, ten lepszy, kto się lepiej i szybciej ustawi, ten ma pewność, że może trafić wroga, który dopiero dobiega na to miejsce. Zwłaszcza jest to odczuwalne na takich mapach jak Widow's Court czy Pantheon. Niestety, właśnie te 8 sekund, mimo że nie wydają się jakąś dużą zmianą w porównaniu do tych wspominanych 5, to jednak zwykle niestety dobiegamy i nie możemy się wychylić, bo jeszcze musimy poczekać chociażby tą jedną, dwie sekundę, żeby na pewno ten pierwszy pocisk nam się załadował. I to jest niestety odczuwalne i niestety bolesne. Sam często właśnie teraz grając sobie parę meczy z Icebreakerem miałem tak, że czułem, że gdybym miał przy sobie swojego longbowa, to w momencie, kiedy dobiegałem z respa na jakąś konkretną pozycję, wiedziałbym, że w tym momencie mógłbym zabić albo nawet jedną czy dwie osoby, które dopiero co raszują czy się wychylają. W przypadku Icebreakera niestety to zwykle wróg już na mnie czekał, bo ja po prostu nie będę się wychylał, jeśli nie mam czym strzelać. <laughs> Więc domyślacie się, o co chodzi. Drugą dość ciężką i mocno odczuwalną rzeczą jest już to, co wcześniej powiedziałem, czyli naprawdę to, że teraz bardzo dużo ludzi gra z pulsami czy z handcannonami, które po prostu generują ogromny flinch Icebreakera.
Ten flinch wiadomo, że został zwiększony dla wszystkich snajperek, jednak pamiętajcie to, o czym mówiłem, że Ice Breaker ma zdecydowanie mocniejszy zoom niż inne snajperki, a jeśli coś zbliża się po prostu mocniej, to kiedy ten celownik Icebreakera podskakuje, to jest to mocno, według mnie chyba aż trochę za mocno odczuwalne. Może tak powinny wyglądać wszystkie snajperki. Może wszystkie snajperki powinny dawać nam szansę tylko i wyłącznie na jeden strzał, a jeśli nie mamy tej precyzji, to po prostu giniemy. Ale właśnie tak się teraz czuję, grając Icebreakerem na Crucible. Zadaje on fajne obrażenia, tak jak mówiłem, jest on w stanie zabić guardianów korzystających z superów, jednak tak duży zoom, do którego już po prostu jest ciężko się przyzwyczaić. Po prostu większy zoom niż do tego, z którego korzystamy, to zawsze coś innego, coś nowego. A jeszcze właśnie ten flinch sprawiają, że jest to broń, z której naprawdę bardzo ciężko się korzysta. Wydaje mi się, że na chwilę obecną o wiele łatwiej by mi było przeskoczyć z mojego longbowa na No Land Beyond, co zresztą czasem robię na parę meczy, gdy chcę po prostu sobie zagrać w trochę inny sposób i na pewno bawiłbym się lepiej. Icebreakerem po prostu cały czas czuję, że coś jest nie tak. Oczywiście pewnie i tak muszę się przyzwyczaić trochę po prostu do tego celownika, bo zdarzała mi się po prostu, jak sami widzicie na tym materiale, bardzo duża ilość body shotów, gdzie praktycznie byłem pewny, że to jest headshot, więc po prostu brakowało mi minimalnie tej precyzji właśnie przez to, że celownik jest zupełnie inny i ten zoom jest naprawdę mocno odczuwalnie bliższy. Jednak nie polecałbym Icebreakera na Crucible. Dla niektórych to będzie dobra broń dla zabawy, jednak teraz domyślam się, że większość z nas ma jakiegoś god rolla, jakąś właśnie snajperkę, jak chociażby Longbowa, czy jakąkolwiek inną snajperkę i jeśli już znacie jej statystyki, jeśli znacie jej możliwości, to domyślam się, że w większości, tak jak mi, będzie wam się bardzo ciężko przestawić na Icebreakera, a tak jak wspominałem, czas odrodzenia, odnowienia tej amunicji jest tak długi, że nie zawsze warto po prostu z Icebreakerem zaczynać mecz. Niektórzy będą się chcieli nim pobawić, zwłaszcza dlatego, że sama satysfakcja ze strzelenia headshota z Icebreakera jest ogromna, przez to jak ta broń wygląda, brzmi, jak wyglądają eksplozje, kiedy kogoś zabijemy. To jest na pewno coś, co sprawia, że w Icebreakerze cały czas jest ten fun factor. Po prostu czujemy się dobrze i czujemy, że mamy egzotyka w ręku, kiedy z Icebreakera korzystamy. No ale tak jak wspomniałem, na PvE, na heroikach może ta broń nie straciła tak dużo swojego blasku, tak jeśli chodzi o PvP, jednak radziłbym wam trochę odstąpić od Icebreakera. Jeśli jesteście mocno skupieni na tych trybach, to nie jest to broń, na którą jakoś szczególnie powinniście mieć zawieszone swoje oko. Myślę, że w tym momencie mogę podsumowywać, więc tak jak wspominałem, Dobrze, że Ice Breaker wrócił do Year 3, bo jest to jeden z najbardziej oryginalnych egzotyków w samym Destiny i ta broń dalej działa. Wiele, wiele broni, które zostały przywrócone przez Bungie albo zmieniane przez Bungie, na chwilę obecną są prawie całkowicie bezużyteczne i mówię tutaj o takich broniach jak chociażby Dreg Promise i paru innych, ale Ice Breaker jest po prostu uniwersalną bronią, którą chyba najlepiej podsumowuje to zdanie, które wcześniej powiedziałem. Kiedy jest potrzebny, to zawsze daje sobie radę. To jest tak uniwersalna broń, że po prostu zawsze macie pewność, że kiedy wyjmujecie Icebreakera, on zawsze ma chociaż parę pestek, żeby oddać naprawdę dość fajne, duże obrażenia w bossa. Już nie tak wielkie, jak kiedyś nam się wydawało, ponieważ teraz mamy chociażby Black Spindla czy chociażby Sleeper Simulanta, ale to na pewno jest broń, która znajdzie swoich własnych miłośników i parę osób zostanie znowu, tak jak kiedyś, jego wielkimi fanami. Dzięki wielkie za wysłuchanie, mówił MLGKarolol, do usłyszenia, cześć.